T V G dziewięć. Przydałoby się trochę podsumowania działalności do, dosyć krótkiej, ale szumnej grupy G dziewięć. No, sama ta telewizja T V G dziewięć powstała jakby w związku z nią. To jest w tej chwili w zasadzie moja, moja no, robiona, nie prywatna, no ale, ale przeze mnie robiona y, telewizja, ale y, no, wyrosła z grupy G dziewięć. Y, Grupa ta powstała no, po, po spotkaniu rocznicowym dwadzieścia lat po strajkach w osiemdziesiątym ósmym roku. No i można powiedzieć, że no, osiągnęła, no nie osiągnęła poraż, su, sukcesu, że zakończyła się działalność no, ta stricte polityczna porażką, bo no raz y, jeśli chodzi o sprawę sopocką, to w którą się zaangażowaliśmy, to no, można powiedzieć, że przegraliśmy. Y, I po drugie, no nie przerodziliśmy się w jakiś większy ruch polityczny, no co, co było naszym celem. Ale uważam, że oprócz właśnie tej y, telewizji T V G dziewięć, oprócz przyszłości najbliższej y, gazetki, którą y, mają robić moi koledzy, no Piotrze, Mariuszu, do roboty, proszę. Y, oprócz tego y, grupa G dziewięć pozostawiła po sobie jeszcze jedną rzecz, jeszcze jedną ważną sprawę. Y, przywróciła istotę słowom wolność i tradycja, bo w tych dwóch słowach skupiło się, skupił się cały nasz program. Tylko w dwóch słowach i aż w tych dwóch słowach, bo mimo że to są tylko dwa słowa, to treści jest w nich wiele. Tradycja. Nasza tradycja to jest wielki, no, wielka spuścizna, ogrom, ogrom idei. Przede wszystkim tradycja cywilizacji łacińskiej, ta ogólna, czyli krótko mówiąc, tak, nie, nie będę tutaj znowu wykładu robił, rzymskie podejście do prawa plus chrześcijańska etyka. Następnie tradycja narodowa, tradycja tysiącletnia, z chrześcijaństwem związana, związana też z walką o wolność. I tu przechodzimy właśnie do drugiego hasła, wolność. Właśnie jest to z jednej strony wolność narodowa, o którą walczyły miliony Polaków, całe pokolenia przez, przez setki lat, albo o odzyskanie wolności, albo o jej utrzymanie. I właśnie tradycja, wolność jest, jest nie tylko związana z polskością, to jest częścią, jest ona częścią polskości. Także wolność osobista. No, nie mówię tylko o czasach sarmackich, gdzie ona szczególną rolę tak uzyskała, chociażby werbalnie się dużo mówiło, ale w Polsce wolność, wolność miała swoje znaczenie już wcześniej, już za Jagiellonów, nawet pod koniec panowania Piastów do wolności osobistej w Polsce podchodzono z wielką powagą. Także to są dwa słowa, które mają w sobie wiele treści: wolność i tradycja. Jeszcze się zastanawialiśmy, czy własność do tego dołączyć, bo własność no, no, zawsze jest wśród tych haseł prawicowych. Jednak stwierdziliśmy, że mimo jest ona, że jest ona dla nas ważna, to do najważniejszych haseł nie, jej nie włączyliśmy, ponieważ dla nas własność jest ważna jako gwarant wolności osobistej, bo właśnie człowiek, który coś posiada, czuje się oczywiście znacznie bardziej niezależny niż ten, który musi o wszystko prosić władzę. No to jest, jest rzecz oczywista. Także własność łączy się z dziedziczeniem, z przekazywaniem czegoś, rozwijaniem pewnej tradycji, także w takim wymiarze materialnym. Własność jest bardzo ważną rzeczą, ale jest rzeczą służącą właśnie tym dwóm pozostałym wartościom. Jeśli yy, własność będzie yy, taką wartością samą w sobie, jakimś elementem kultu Złotego Cielca, wówczas yy, przestaje być yy, wartością, przestaje być czymś szlachetnym. Także dwa słowa, wolność i tradycja, to są słowa, któr-, którym należy przywrócić znaczenie i na których opi-, opierać powinna się prawdziwa polska polityka.